Witamy Państwa z Mobile World Congress w Barcelonie. Jest to druga tak duża impreza w historii naszej firmy po genewskich targach I T U. M W C to największa impreza tego typu na świecie. Cały świat czeka na premiery tabletów, smartfonów i innych urządzeń mobilnych. Natomiast to, na co czekają biznesmeni, przyjeżdżając do Barcelony, to inspiracje dla, dla ich biznesu, nowe rozwiązania dotyczące software'u. Jedną z niewielu polskich firm na tych targach jest wrocławski OXYCOM, oferujący rozwiązania dotyczące cloud computingu. Te trendy, które możemy tutaj dostrzec, to fakt, że dzisiaj, aby być konkurencyjnym w branży telekomunikacyjnej, czy jeżeli chodzi o, e, development software'u, należy tą ofertę zdywersyfikować i rozwiązania chmurowe są do tego doskonałą okazją.
Naszym głównym produktem jest platforma, która może być e, używana w modelu e, white label, przeznaczona dla operatorów telekomunikacyjnych, tak jak również dla firm e, deweloperskich, które chcą swoje oprogramowanie w łatwy sposób przenieść do chmury. Nasza platforma jest, z tego co żeśmy się zorientowali po przejrzeniu oferty na targach, unikatowa. Jako jedyna umożliwia dostarczenie aplikacji Windowsowych do urządzeń mobilnych działających na systemach operacyjnych Androida i iOS.